Witam kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie, dzisiaj zakupowo-stylizacjowym. Tak, zaszalałam bardzo mocno i mam Wam do pokazania 13 par szpilek, po prostu. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta moje kochane, więc już pokazuję Wam po kolei, co takiego przyszło. Od samego rana czekałam na dwóch kurierów, dwóch panów. Jeden z poczty, drugi z DPD, ponieważ w jednym kartonie się wszystkie buty nie zmieściły. Na Renee można zamawiać maksymalnie 10 par. Mówię od razu, że nie mam z nimi żadnej współpracy. Szkoda, mogliby coś zaproponować, bo już tyle kasy u nich wydałam <laughs> przez całe swoje życie, że mogliby się jakoś odwdzięczyć, aczkolwiek na nic nie liczę. Wielki karton, który teraz z Wami rozpakuję, to jest jedna rzecz. Mam też kilka stylizacji, żeby nie było nudno. Tak sobie, dziewczyny, to postawię. Teoretycznie to powinnam usiąść jakoś tak. Boże, czekajcie, mi się tam wszystko pokićkało. I jeszcze mam, dziewczyny, ciasno tutaj trochę dzisiaj. Taką pakę z Renee. I od czego tu by zacząć? Czy od butów, czy od stylizacji? Może zacznę od butów, bo nie mogę się doczekać. Przyznam szczerze, że jeden karton otworzyłam, ponieważ w tych stylizacjach, które Wam pokażę, już te buty niektóre nagrałam. Ale tak to wszystko Wam pokażę, a tej paczki jeszcze nie rozpakowywałam. Zrobię to razem z Wami, dziewczyny. Dobra, więc po kolei, jak paczka ze Stanów. Ach, my baby to mamy się. Dobra, pierwsza para. Ogólnie Wam polecam stronę Renee. To są takie szpilki panterkowe z kokardką. Jak mnie kokardka wkurzy, to ją wytnę, bo już w jednych butach wycinałam. Kolejna para, tych jeszcze nie wyciągałam. Mówię, no nie wszystkie jeszcze tutaj z tego kartonu wyciągałam. To są takie białe. Białe w kropki, takie srebrne. Wiązane tutaj, takie wiecie, wiązanie na kostce. No, nawet fajne. Nie wszyscy lubią białe buty, ale ja postaram, mi są potrzebne po prostu do różnych stylizacji. Kolejna para to są kozaki panterkowe, takie. Te pojawią się w stylizacji na takim słupku. No, dosyć wygodne. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Kolejna para butów. Tych też nie wyciągałam.
Więc nie wiem, co mnie tutaj czeka. To są takie zielone. Po prostu taki odcień zieleni. Kolejna para butów. Te są zarąbiste, ale żałuję, że nie wzięłam w rozmiarze 38, ale nie chcę mi się odsyłać, to jest 39. Niebieskie z takim tutaj łańcuchem. One będą mi pasowały do dzisiejszej stylizacji. I jeszcze w sumie ten but niech zostanie, bo Wam pokażę, o co chodzi. Kolejna para. Długo takich szukałam, siatkowanych, białych. Co prawda te są takie niskie, ale nawet takie wygodne jak kapciuszki. Kolejna para to są takie biało-kremowe jakby. Nie, nie wybieram się na żadną komunię, dziewczyny, po prostu potrzebuję takich butów do moich stylizacji szalonych. Kolejna para to są zielone, ale takie właśnie satynowe. Nie pamiętam, żebym ich zamawiała. Takie o, z srebrnym tutaj takim dodatkiem. Kolejna para to są takie fioletowe z taką klamrą. Mam podobne z inną i tu jest złoty taki obcas, tamte mają obcas materiałowy. To są szczegóły, ale czasami mi te szczegóły są potrzebne. To jest złote, tam jest srebro. Kolejna para to są dziewczyny takie fuksjowe, satynowe. Coś takiego. Też tutaj jest jakieś wiązanie, to znaczy nie, zapięcie takie z cyrkonii jakby. Ach, Jezus Maria, nożyczki by się przydały. Także takie ozdobne i takie coś. Dobra, czyli bardzo kolorowo. I teraz druga paczka. Tak szybko. <laughs> Taki wielki karton, a tak szybko się rozpakował. Dobra. Co my tutaj mamy? No, tutaj to jest fajnie, dziewczyny. Mamy takie sandałki na szpilce, które no bardzo mi się spodobały, słuchajcie. Powrzucam tam na razie to wszystko. Takie kolorowe. Świetnie wyglądają. Polecam. Polecam, bo są super. Jeszcze są w kolorze różowo-fioletowym. Nie wiem, czy sobie nie zamówię. Kolejne, o jakie ładne złote pudełko. To są wężowe. Do mojej sukienki takiej, którą Wam ostatnio pokazywałam. Kolejna para. To są czarno-złote, piękne, błyszczące i tu jest taki złoty czub. Bardzo fajnie wyglądają. Zobaczcie, tak designersko. Elegancko, elegancko. Przydadzą się bardzo.
I ostatnia rzecz, i to nie są buty, to jest kombinezon. Bardzo mi się spodobał. W rozmiarze S, bo tam XS nie ma. Taki we wzory. Fajny, elegancki. I właśnie do tego kombinezonu, dziewczęta, kupiłam sobie te buty. Właśnie do niego. Ze względu na kształt tych tutaj wzorów. One są takie w szpic i dlatego te buty sobie też wzięłam. Jutro się tak odpierniczę i zajadę do męża, do pracy. Zobaczę, co tam u niego w firmie słychać. Dobra, dziewczyny, teraz stylizacje. Pierwsza stylizacja będzie składała się z siatkowych rzeczy. Pod spodem będę miała czarną, taką basicową sukienkę, ale tutaj kwestia koloru tej sukienki jeszcze będzie przeze mnie przemyślana. Nie wiem, czy białej nie założę sobie. Więc siatkowana bluzka z Nexta. Do tego siatkowana spódnica, nie wiem skąd, z mojej szafy, którą znacie. Wykorzystuję też ją latem na wakacje, na plażę, zakładam sobie na bikini, bo bardzo fajnie wygląda takie czerwone. Mam gdzieś taką stylizację na Instagramie, dawne dzieje. W Egipcie miałam właśnie tę spódnicę. No i do tego, dziewczyny, właśnie siatkowane buty, które Wam już pokazywałam dzisiaj. Te, co przyszły, bo one bardzo mi były do tej stylizacji potrzebne. Więc kwestia jeszcze tutaj w tej mojej stylizacji dobrania basicowej właśnie pod spód jakiejś sukienki. Nie wiem, czy to będzie właśnie czarna. Muszę to sobie obejrzeć, przemyśleć, czy nie będzie biała. Ekri też nie wiem. Muszę to sprawdzić, dziewczyny. Jak Wy uważacie? Jaki kolor tutaj Wy byście dobrały? Bo ta stylizacja musi być cała siatkowa i koniec, kropka. Musi, bo ja tak sobie wymyślałam już dawno temu. I jak sobie wymyśliłam to chyba z rok temu, tak szukałam butów takich. No i po prostu się znalazły. Także tak wygląda ta moja propozycja. Teraz, dziewczyny, topik taki wężowy, który ostatnio był z worów. On jest bardzo fajny, taki ekstrawagancki, błyszczący. I założyłam go sobie pod spód, pod taką marynarkę z dawnych lat, kremową. Szukałam długo takiej. Jest wielka, czuję się w niej super, jest taka troszeczkę przeskalowana ta forma, podoba mi się bardzo, bo ja takiej marynarki potrzebowałam. Delmot, tu jest napisane. Jeżeli chodzi o materiał, skład tej marynarki, na pewno jest to wełna, ale nie wiem, czy właśnie znajdę metkę dla potwierdzenia. Natomiast ja już to wiem, <laughs> bo już to czuję, że to jest wełna. Do tej stylizacji założyłam kozaki, te, które dzisiaj Wam pokazywałam, te panterkowe. Więc to jest taka stylizacja, powiedzmy, wiosenna, wczesna wiosna, Ciężko wyczuć. <laughs> Trzeba wyczuć, po prostu obserwować pogodę, wystawiać jedną nogę, drugą nogę na zewnątrz, jak zanim wyjdziemy z domu. Więc tak naprawdę robię. Możecie się śmiać teraz albo myśleć, że żartuję, ale taka jest prawda. Zawsze wystawiam nie rękę, a nogę. Gołą nogę po prostu wychodzę sobie na balkon i codziennie sprawdzam w ten sposób pogodę. Nie na iPhone'ie, bo to już jest po prostu przegięcie. Nigdy tam się nic nie sprawdza. Nie wiem po prostu, o co tam chodzi. Natomiast zawsze jest odwrotnie. Teraz stylizacja dwuskładnikowa, czarny topik. Też ostatnio prezentowałam Wam go, dziewczyny. To jest Primark, rozmiar M. Wkurzają mnie niezmiernie te wstążki. Nie mogę. Także zrobię to po filmie. Tutaj z tyłu taki cienki pasek. Fajnie on będzie wyglądał też do takiego kremu, do takiej kremowej marynarki. Właśnie czerń z kremem dobrze robi kremowi. I spódnica z Zary. I dziewczyny, tutaj do tej spódnicy specjalnie zamówiłam te buty. Tylko do tej jednej spódnicy. Mam nadzieję, że się jeszcze do innych stylizacji przydadzą, ale uwielbiam mieć rzeczy takie dopracowane. Niestety, mam fioła na tym punkcie i trudno. Tylko właśnie mówię, żeby były w rozmiarze 30, 38. Nie chce mi się tego odsyłać. Kolor identyczny jak na tej spódnicy i chodzi o te łańcuchy. Zobaczcie, ona jest cała ozdobiona takimi właśnie łańcuchami, nawet taki niebieski jest i dlatego te buty tutaj idealnie stwierdziłam, że będą pasowały. No i jestem bardzo zadowolona z tej stylizacji. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o górę, to można sobie do woli zakładać, tak? Byle jakiś tam klimat był zachowany. Czy ja bym poszła w ten krem tutaj? Niekoniecznie, w czerń bardziej. W czerń, żeby uszlachetnić tę spódnicę i troszeczkę uspokoić. Zależy od okazji. Jeżeli miałabym się spotkać z kimś tak, wiecie, bardziej oficjalnie, no to wtedy bluzka bez takich wycięć, jakaś taka wpuszczona, skromniejsza, ale czarna. Natomiast jak z przyjaciółką, czy gdziekolwiek takim, nie wiem, wypad na miasto, no to właśnie z takim topikiem i wtedy może być taka opcja. I ostatnia rzecz na dzisiaj to jest kurtka taka panterkowa i do tej kurtki specjalnie zamówiłam te buty, które Wam pokazywałam z kartonu dzisiaj. To <laughs> po prostu konkretna pantera do konkretnej pantery, ponieważ nie założę do tego czegoś takiego. Ach, mój Boże. I tak samo nie założę do tego jakichś takich, no nie wiem, innych butów. Stwierdziłam, że będzie panterkowa cała stylizacja, ale ta pantera musi być identyczna. Ewentualnie jeszcze do tej kurtki buty w takim odcieniu. Ale dziewczęta moje kochane, coś mnie kusi. Zobaczcie. Tak mnie teraz kurcze pieczone podkusiło, żeby wziąć tego buta do ręki. Zobaczcie, czy to by nie było super. I niebieska z Kazara, moja taka torebka, też by fajnie to wyglądało. Albo nie, ta niebieska nie, bo ono jest ciutkę może ciemniejsza, tam ją widzę. Bardziej taka torebka panterkowa.
Jup, tak. Ona do tej właśnie kurtki by pasowała. Dobra, bałagan sobie <laughs> zrobiłam straszny. Także ten niebieski kolor z tego buta z tą panterą też nieźle. Czyli widzicie, kupiłam buty do jednej stylizacji, okazało się, że już są dobre do dwóch. Myślę, że będzie tego więcej. Dobrze. Jeżeli chodzi, dziewczyny, o tę kurtkę, no to na mnie jest też taka większa. I to jest Vero Moda rozmiar M. Bardzo fajna. W tym sezonie może będę nosić kurtki, słuchajcie, bo cały czas jakoś tak się uwzięłam na płaszcze, futra i takie tam różne, ale może coś tam z kurtkami, zawsze to po tym tyłku jest cieplej. Nawet taka zapięta oversize'owa uważam, że fajnie wygląda. To wszystko, dziewczęta moje kochane. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.